A więc znajdujemy się przed Katowicami i zmierzamy dokładnie do Gliwic, do naszych znajomych z Night Familia Squad, którzy organizują spontanicznego spota. Pierwszy raz będziemy mieli okazję u nich zagościć, zobaczymy, jakie samochody się pojawią, jaki gust mają Ślązacy i przy okazji pogadamy trochę z organizatorami.
Z góry pragnę Was przeprosić za jakość co po niektórych ujęć, lecz do samego końca nie wiedzieliśmy, czy uda nam się dotrzeć na spot, czego skutkiem był brak w przygotowaniu kamer. Ekipę Night Familia Squad znamy i śledzimy od samego początku istnienia, lecz do tej pory nie mieliśmy okazji wzięcia udziału w ich wydarzeniach. Tak więc tym bardziej nie wiemy, czego możemy spodziewać się na miejscu, co sprawia, że nasz wypad jest jeszcze bardziej spontaniczny.
Rzekomo to jest tutaj. Tylko tak, gdzie jest wjazd? Dzieje się tu coś?
O, są tam.
Aha, czy musimy się nawrócić?
O, już stoją niebiescy. Jedzie.
Zablokowali wjazd.
Jedzie po nas. Policja z psychologiem.
Przejechaliśmy sobie jeden zakręt, już widzimy, że policja nie śpi, chyba kontroluje wyrówko-, wyrywkowo ludzi. Albo ktoś coś przeskrobał. Tutaj był drugi wjazd? Nie. Dalej nie. Chyba musimy się obrócić tam na krzyżówce. I to wjeżdżamy tu na ten teren. Trochę ludzi jest. I zobaczymy, co zarobimy. Mandat, oklaski. Jak obstawiacie? Tam jest wyjazd.
Albo wpierdol.
Zajebisty!
Dzień dobry!
Dobry, dobry!
W końcu Polka widzę. Ogólnie to my jesteśmy organizatorami Night Familia Squad. Jest nas pięciu administratorów. Rozmawiacie ogólnie z dwoma przedstawicielami póki co. No, założyliśmy ekipę w tamtym roku. Był pomysł po prostu, że zakładamy ekipę i chcemy zrobić coś po prostu w stylu, nie wiem, Szybkich i Wściekłych było na początku taki plan.
Tak.
Zaczynaliśmy się spotykać na Europie. No i do pierwszego naszego wspólnego zlotu, jak nam wyszło rozpoczęcie.
Nie spodziewaliśmy się, że rozwinie się tak sytuacja. Jesteśmy w szoku, bo tak jak kolega wspomniał, zrobiliśmy rozpoczęcie sezonu na Europie Centralnej.
Gdzie liczyliśmy na początku, że przyjedzie może dwieście osób, bo była pogoda naprawdę...
Padał deszcz i powiem tak, na Europie Centralnej jest miejsc parkingowych tysiąc sto, a do nas z całej Polski zjechało się tysiąc samochodów, nie? Zablokowaliśmy Europę Centralną, rondo na Pszczyńskiej, nie mogły tiry, tiry wjechać na strefę ekonomiczną, także było dość grubo, mimo że padał deszcz.
Mamy wiele no naprawdę ciekawych pomysłów na ten sezon. Będzie jeszcze dużo atrakcji, no ale na razie musimy po prostu poczekać, jak pandemia nam minie, bo to jest na razie jedyny nasz problem.
Główny problem, nie? Główny problem. No co weekend staramy się robić, tak? Mamy to określone tam, e, sobota, dzień spota z N F S-em. E, tu panowie jeżdżą, zaglądają.
Tak?
Jesteśmy w stałym kontakcie z nimi, <laughs> jest wszystko dogadane, także spoko.
Ogól... Ogólnie, tak jak można powiedzieć, no współpracę z policją mamy też dobrą, bo przyjeżdżałem do nas, nie czepiałem się nas zbytnio. No czepiałem się takich swoich szczegółów, jakie mają tam wyznaczone wytyczne.
Wytyczne.
Ogólnie tak naprawdę jesteśmy u nich pozytywnie przedstawieni jako ekipa. Z organizacji, no my co sobotę staramy się robić spota. No na razie sezon się dopiero zaczyna, więc dopiero zaczynamy ruszać.
Budzimy, budzimy się ze snu zimowego, także.
Wszyscy jeszcze projekty kończą, więc zobaczymy, jak to będzie. Ale na pewno jeżeli już wszystko wróci do normy, to co, co sobotę będziemy robić naprawdę grube pomysły.
Dużo osób się angażuje w to przede wszystkim. Gdyby nie, gdyby nie ludzie, to byśmy nie istnieli tak naprawdę, bo dużo ludzi, dokładnie.
Tak naprawdę to nie jesteś tylko nas pięciu. Nie jest nas pięciu jako administratorów i organizatorów, tylko jest jeszcze ekipa, która nam pomaga i też chcieliśmy im za to ogólnie podziękować, bo no...
Mamy swoich takich aniołków, którzy nam, nam gdzieś tam w jakiś sposób pomagają to ogarniać. Wiadomo, że typowo organizacyjne rzeczy to my ogarniamy, no bo nie, nie zostawimy tego komuś. E, działamy w małym gronie, jeżeli chodzi o taką organizację, ale z pomocy przy spotach, pilnowanie porządków, pilnujemy porządków na spotach, żeby nie było syfu, rozwieszamy worki na śmieci. Przede wszystkim nie ma palenia gumy, wariowania na parkingu, bo też nam pali to miejscówę, nie?
Choć na koniec pogoda się zepsuła, to spot zaliczamy jak najbardziej do udanych. Oprócz nietuzinkowych projektów mieliśmy również okazję poznać wielu ciekawych ludzi. A ogólny klimat i miła atmosfera sprawiła, że jeszcze nie raz zjawimy się na ich spotach. Jeśli chcecie być na bieżąco z wydarzeniami grupy Night Familia Squad, to znajdziecie ich również w portalach społecznościowych.
Ogólnie to, je, to jest nasz, to jest nasz chłopak, to jest
To się nagrywa, kurwa?
Tak,
chłopak, który ogarnia u nas strony, więc zaproś ładnie wszystkich na stronę Instagrama.
tak, zapraszam na naszą stronę Night Familia Squad na Instagrama, tak jest, i może założymy TikToka i to będzie kurwa masakra.
I będzie grubo.